Zacznę od tego, że prezydent nie pociąga za sznurki, jeśli chodzi o komendantów służb mundurowych w Siemianowicach. Każdy komendant, tym bardziej komendant Straży Miejskiej, jest niezależnym bytem. Chciałbym zwrócić uwagę na to, że ja nie jestem stroną tego konfliktu. Stroną konfliktu jest pan komendant i część załogi, o ile wiem, Solidarności. O ile też wiem, sprawa toczy się w tej chwili w sądzie. A więc dopóki jest sprawa w sądzie, nie będę tutaj żadnego stanowiska zajmował, aczkolwiek, drodzy Państwo, to mówię z pełną premedytacją do straży i do mieszkańców. Jeżeli w jakikolwiek sposób ten strajk zaburzy działalność naszej straży w mieście, jeżeli doprowadzi do tego, że straż nie będzie wykonywała swoich czynności, czyli nie będzie wykonywała czynności, które polegają na tym, aby wspomagać naszych mieszkańców, to ja osobiście wystąpię nie o organizację, a o rozwiązanie straży. I mówię to z pełną premedytacją jako, drodzy Państwo, prezydent. Jeszcze raz powtarzam, na dzień dzisiejszy nie, ale jest to służba mundurowa, w obrębie której toczą się spory między komendantem a związkowcami. I panie radny, proszę mnie zrozumieć, ja nie będę teraz wnikał, czy osoba, która ma sprawę w sądzie, popchnęła komendanta, czy go podniosła. No ja nie jestem sędzią. Jeżeli okaże się prawdą, że w służbach mundurowych osoba swojego zwierzchnika w jakiś sposób popchnęła albo użyła siły fizycznej, no nie ma najmniejszej dyskusji, drodzy Państwo, o czym my w ogóle dyskutujemy. Tu żaden strajk nie pomoże, ale od tego mamy sądy. Jeżeli sąd stwierdzi, moim zdaniem, że pan komendant nie ma racji, to wtedy będzie się tłumaczył pan komendant. Ponadto to, co zgłosiła straż, to oprócz tego pierwszego punktu wszystko jest nieprawdą. Drodzy Państwo, bo jeżeli związkowcy Straży Miejskiej upominają się o remonty, upominają się o malowanie, to przecież Państwo głosowali to w budżecie i to wszystko w budżecie jest. Czyli albo jest to działalność przeciwko Radzie Miasta i przeciwko prezydentowi, albo druga gorsza rzecz, że przepraszam, w Straży Miejskiej nikt nie zna swojego budżetu, Przecież państwo przegłosowali remont, przegłosowaliście okna, panie przewodniczący. To wszystko zostało spełnione już w momencie głosowania nad budżetem. Dlatego wniosek jest bezpodstawny. Ja proponuję, panie radny, pozwólmy jeszcze, dajmy szansę naszej straży, żeby swoje konflikty załatwiła między sobą, a nie przenosiła ją na radę. I na miasto, i na prezydenta. Ja myślę, że tam w pewnym momencie przyjdzie opanowanie. A jeżeli nie przyjdzie, ja będę bezwzględny. I będę bezwzględny również z państwem, bo to, proszę państwa, państwo bardzo często na komisjach i w rozmowach stwierdzają, panie prezydencie, zrób pan coś z tą strażą. To są państwa słowa. Od pewnego czasu, drodzy państwo, bo ja to segreguję, od 2 lat jest coraz więcej skarg mieszkańców na naszą straż. Ja bym chciał przypomnieć, że jakśmy powoływali Straż Miejską, to po to, aby ci ludzie pomagali bezwzględnie ludziom, aby staruszka była przeprowadzona przez pasy. Jeżeli ja się dowiaduję coraz częściej, bo nawet jak się mandat daje, to jakaś poprawność musi być. A ludzie się skarżą, czyli coś w tym jest. I panie radny, bym prosił, żebyśmy wspólnie, bo to jest sprawa naszych mieszkańców, ja myślę, że my się na pewno w tym względzie we dwójkę tutaj dogadamy. Proponowałbym, o ile wiem, sprawa sądowa ma się rozstrzygnąć 10 czerwca i do tego momentu chciałbym się wstrzymywać od jakichkolwiek komentarzy, żeby nikomu po prostu nie zaszkodzić. Ale drodzy strażnicy, brać się do roboty, bezwzględnie. Mówię to po raz ostatni. Dziękuję.